No, ale to tak na łóżko położyć, na wersalce tak se kładło, nie? Musiało wszystko być. A tutaj, wiesz, tak zawsze.
Można Państwa ująć przy okazji? Można. Ładnie.
To jest ten budyneczek, jak my przechodzimy tam do tego parku, nie?
Widzę, że Panią się ten obraz podoba, tak?
To jest w Strzelcach, jak się jedzie przez zamek.
Z tamtej strony od banku się idzie.
Tak. A tu od banku. A tu jest ten budyneczek, gdzie tutaj jest chyba też jakiś dział
Urzędu Miasta.
mieszkaniowy, gospodarki mieszkaniowej.
No, teraz pokażemy, co tutaj dali. O, tak.
Szanowni Państwo, z uwagi na to, że ja mam słaby głos i nie mam mikrofonu, to bardzo proszę teraz o chwilę uwagi. Raz jeszcze witam bardzo serdecznie zarówno tych Państwa, których miałam przyjemność gościć na koncercie, jak i tych, którzy do nas dołączyli. Jest mi ogromnie miło powitać autora dzisiejszej wystawy, pana Bogusława Solarza. Wielkie brawa dla pana. Oraz panią Krystynę Małgorzatę.
Szanowni Państwo, w kilku zdaniach. Z panem Bogusławem poznaliśmy się w minionym roku i już wtedy padł pomysł organizacji wystawy malarstwa u nas w Powiatowym Centrum Kultury.
Tak.
Muszę przyznać, że nasza galeria swój blask odzyskała rok temu, ponieważ mieliśmy tutaj pewne problemy, ale na nowo wznowiliśmy tę działalność wystawienniczą. Zapraszamy tutaj artystów i bardzo się cieszę, że to pan Bogusław jest kolejnym z nich. Dzisiejszy wernisaż nosi tytuł Słoneczna cisza popołudnia. Myślę, że pogoda dostosowała się do tego, bo pięknie nam dzisiaj słońce świeci, mimo tych dni pluchy, które są za nami. I bardzo się cieszę, że również na Państwa twarzach widzę taką piękną pogodę i radość z tego, że możemy obcować z kulturą i tą muzyczną, i tą kulturą słowa, a teraz też tą kulturą wizualną, tym co dla oka. Natomiast to, co najważniejsze, powie chyba nasz artysta, to jemu chcę oddać głos, a Państwu i Panu bardzo serdecznie podziękować za to, że przyszliście, a Panu, że nas zaszczycił swoimi obrazami, swoją obecnością i swoją sztuką. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Bardzo serdecznie wszystkich witam. Zaproszonych gości, nie tylko, wszystkich, którzy naprawdę raczyli zobaczyć, obejrzeć moją wystawę, która została tutaj wystawiona. Chciałbym powiedzieć, że to jest zbiór akwarel. Można powiedzieć, że w ten sposób, że część jest podzielona jak gdyby do tego tematu wracając, słoneczne, jak cisza popołudnia, że w większości tych moich obrazów są wszystkie raczej słoneczne. A popołudnia, bo taka cisza po południu to zawsze to jest to, co każdy chce. Kiedy już wszystko się wyciszy, my też się wyciszymy, ale równocześnie jest tak samo jak gdyby popołudnie mojego życia, bo już nie jestem młodzieniaszek i dlatego też ta wystawa właśnie jest tak poświęcona również i temu. I w większości to są akwarele typowe. Typowe akwarele. Jest parę również techniki mieszanej. Również występuje i rysunek tuszem, ale również tak samo technika mieszana, czyli tusz i akwarela. Na początku mamy architekturę, którą tutaj widać po prawej stronie mojej, czyli tam jest pierwszym obrazem, którym tam jest, to jest właśnie kamień śląski. Później mamy Opole Katedrę, to jest z daleka, to jest z moich stron, to jest Sokołów Cerkiewka, nie, Sokołowsko, tu koło Wałbrzycha. Następnie mamy Wisłę, to są nowe obrazy, teraz ostatnio właśnie malowane. Później mamy Kraków. Następny obraz to jest również Święty Jacek.
Od razu pod obrazy.
Aha, może ja tam się podsunę trochę.
O, i będziemy wiedzieć, o którym mowa, a ja będę od razu...
No. Tutaj mamy właśnie Wisłę. Tu mówiłem, że to jest Sokołowsko, to jest Cerkiewka. Z nią jest związana cała tam, jak to się mówi, tajemnica, dlaczego akurat na Dolnym Śląsku jest cerkiew. No bo Jedna z tych księżniczek cara chorowała tam na płuca, więc ją wysłano na Dolny Śląsk, tam do leczenia. No nie było cerkwi, były kościoły ewangelickie albo kościoły katolickie, więc dla niej car wybudował właśnie w Sokołowsku. Bardzo malutka, to tam był, to jest bardzo malutka cerkiew. Jest zrobiona z cegły, a w środku wyposażona jest trochę w drewnie, a trochę w ceramice. Tu mamy kościół ewangelicki w Wiśle, następny mamy kościół w Krakowie. Przechodzimy do naszego Tarnów Opolski, kościół Kaplica Świętego Jacka. Przechodzimy następnie, to są już właśnie z pleneru. To jest pleneru ostatniego, to jest Gąsiorowice, zgadza się, ta pani od razu poznała.
Gąsiorowice? Bo to jest moja wioska.
Tu mamy Jemielnicę, klasztor. Teraz przechodzimy park zimą, nasz park zimą. Takie właśnie popołudniowe światło, które się przebijało się przez te całe gałązki. Było to zaraz krótko po śniegu, jak śnieg sypnął, to widać, w tym roku to było. To jest moja miejscowość, Głuszyca, skąd pochodzę. To jest na Dolnym Śląsku, w okolicach Wałbrzycha.
Znam to, siostra teraz moja tam mieszka.
O, to się zgadza. Tu jest właśnie ta jadłodajnia, kolega tam mój pracuje, kiosk ruchu, bank, cukiernia. No, jesteśmy teraz zaś w Strzelcach. W Strzelcach mamy, wiadomo co, pocztę. Z narożnika tak zrobione. Teraz mamy pałacyk myśliwski, który obecnie tam się znajduje. Inkubator, o właśnie, inkubator, już poprawiony. Zaś mamy zimę, tylko to jest robione od gołębnika. Zeszedłem na dół i w kierunku na nas kościół. Też to takie było światło, łamało się, mroźno wtedy było, to i nawet to widać, ale słonecznie. Próbowałem to uchwycić. Przechodzimy dalej. No teraz mamy pejzaż, mamy pejzaże, przeważnie leśne. Zacząłem od zimy, bo zima dopiero co się skończyła. Las. Ten las nazwałem Osiecki, bo to jest właściwie las osiecki. Wybrałem się właśnie kiedyś na grzyby i tak to zapamiętałem. Następnie to jest narożnik. Taki znalazłem, na rowerze byłem. Najpierw sobie zrobiłem małe zdjęcie, później z tego szkic.
No i tak przeniosłem.
Tu mamy park, tu mamy las. Bez żadnego podtekstu. Las jesieni. Następny to jest mglisty las. To jest też z pleneru. 2 lata temu z pleneru. I to jest tak samo las właśnie tutaj w kierunku na Wierchlesie. Teraz tutaj mamy stawy w Gąsiorowicach. Kto z Gąsiorowic to wie, gdzie ten staw stoi, gdzie ten staw jest, tak? No to dobrze. Przechodzimy dalej.
Teraz, proszę Państwa, tutaj mamy portret. Portret to jest naszej koleżanki z Katowic, też artystki. Ona właśnie maluje to. Ja to od niej zapożyczyłem jako motyw, ale to jest jej właściwie portret.
Iwona Sielska.
Iwona Sielska się nazywa. To jest portret dziecka, bez jak to się mówi, większego, bezimienny. Teraz przechodzimy, proszę Państwa, do kwiatów. Kwiatów nie będę tłumaczył, kwiaty widać. Mamy kwiaty. Jabłoń, malwa, nie wiem. <laughs> Hibiskus, bzy, bzy, bez, czarny bez, mówi się. Teraz przechodzimy do zwierząt. Tu mamy kaczki na lodzie jeszcze. No, tu mamy pawia, ja go nazwałem rajski, ale to jest tylko. No nie robiłem go z takim rozstawionym, bo wtedy by nie wyglądał ciekawie. Teraz mamy ciemierniki, to są jedne ciemierniki, to są drugie. Odstęp od nich jest prawie że 2 lata. Te były wcześniejsze, te są ostatnie. Z tej wiosny. No mamy zaś strzelce. Wróciłem do architektury, nasz kościółek i to jest ta technika mieszana, co mówiłem, że tu występuje tusz i akwarela, nie? Tusz to są wszystkie zrobione te cienkie linie i też taki słoneczny. To jest z mojej miejscowości kościół, to już poznałeś, w Górzycy Górnej, tam u nas jest to gotycki kościół, trochę zaniedbany, zewnętrznie wygląda jako Kraków, ale w środku tragedia, nie? Rozkradziony. No. Dobra, to on też kwiaty. Och, tak dla rozrywki zrobiłem pociąg ku wspomnieniu.
Z naszych czasów pociąg. Pullman.
Moja żona takim pociągiem do szkoły jeździ.
Aha.
Pamiętacie, że można było tędy wchodzić, środkiem wchodzić, bokiem. A były jeszcze starsze wagony, że do każdego przedziału się wchodziło.
Tak zwany Teksas.
I ławka była to stopień, to była ławka przez cały pociąg. I teraz mam ostatnio, byliśmy u syna w Niemczech i to jest właśnie Monako. Teraz proszę sobie pooglądać, jak ma Państwo jakieś pytania, to bardzo serdecznie proszę, a jak nie, to zapraszam do poczęstunku.
Ale bardzo opłaciło się.
Aha.
Aha, proszę Państwa, kto chce się spisać, to tutaj jest książka z moim szkicownikiem. Można przejrzeć ten szkicownik, a jednocześnie się podpisać. Kto chcecie, to możecie. I są informacje.
Różnorodność i możesz napisać.
Za mało informacji, daj mi.
Chodzimy do swoją od razu.
Ona od razu.
Różnorodność.
O, dziękuję.
O,
Różnorodność takie jak.
tu jeszcze są informacje.
Taka jak. Taka jak.
A daj, co jest najlepsze? Podpowiedz.
A to ja nie wiem, wino reńskie jest bardzo dobre. Najlepsze są wina reńskie.
To jest to?
Tak. To białe.
Kto będzie za mnie filmował, jak ja to wypiję? Zrobię pani.
Chociaż nie jestem u siebie, ale zapraszam.
Mam panią. Na YouTubie będzie film. Zapraszam. Dać namiary? Gdzie ja teraz mam te wizytówki? Tu? Czy zostawiłem marynarce w szatni? Mam. Już mam znajomą na Facebooku i YouTubie. Dobre.
Bardzo dobre wino, białe wino reńskie. Zapraszam.
Krysia, Jasia.
Ja nie dam rady, słuchaj. O, potrzebujemy kogoś, żeby otworzyć tą butelkę.
Już się robi.
Z winem, tą ciemną, tą ciemną. Nie tamtą, tamtą ciemną. O. A jest klucz, no fajnie.
Nie ma problemu.
Jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O. Tak najlepiej zwabić kogoś, żeby pokazał swoją buzię. Zapraszam na YouTube'a, będzie film. Tak. Na YouTube'a i na Facebooka. O, i telefonem sfotografować, jak ktoś coś. O.
Nie czytałam właśnie, wiesz, kolejka do podpisywania się. Trzeba było wziąć telefon, zrobić zdjęcie.
I to potem jak
Normalnie.
Ty już nie umiesz z tej drogi.
Nie ma jak artystyczne buzie.
No właśnie.
Będzie na YouTubie.
Oj, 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 cieszymy się bardzo.
O. Chociaż ręce mam zajęte, ale i tak was obejmuję.
My razem pracowałyśmy w zespole Śląsk, koleżanka była w balecie, a ja byłam w chórze.
Wow!
To jest ta, co nagrała.
Tak mi miło. A ja wiem, ja wiem.
To teraz pan zrób nam takie zdjęcie, ale później mi prześlij te zdjęcie, a my do Mariusza wyślemy te zdjęcie.
Teraz ujęcie filmowe.
Proszę?
Teraz ujęcie filmowe, ale ja później wycinam z filmu zdjęcia.
Aha, ale możesz wyciąć, no to fajnie, może być.
Tak.
No, ważne to mało.
I teraz na nas patrzy wszystkie.
Dobra, dziękuję.
O, tak, tak, tak.
Dzięki ci, no. A to jest nasz też kolega, nie?
Raz, dwa.
Przelecimy tak szybko tą wystawę, czy nie ma czasu na wystawę?
Mam was. Będzie na YouTubie. Może być? Dzięki. Dzień dobry. I teraz mamy Krysię. Tak? A tutaj podgorniemy. No. Jest. O.